Nieposzanowanie. Widziałem, że święte imię Boże powinno być wymawiane z poszanowaniem i lękiem. Słowa Bóg Wszechmogący bywają łączone razem i wymawiane w modlitwie przez niektórych w niedbały i bezmyślny sposób, wywołujący jego niezadowolenie. Tacy nie mają jasnego pojęcia o Bogu i prawdzie, inaczej nie mówiliby z nieposzanowaniem o tak wielkim i wzniosłym Bogu, który ich wkrótce będzie sądzić w dniu ostatecznym. Anioł powiedział: nie łączcie ich razem, gdyż straszne jest Jego imię. Ci, którzy zdają sobie sprawę z wielkości i majestatu Boga, zawsze będą wymawiać Jego imię ze świętą obawą. Zamieszkuje On w nieprzystępnej światłości i żaden człowiek nie może Go zobaczyć i pozostać przy życiu. Widziałam, że rzeczy te muszą być zrozumiane i naprawione, jeśli chcemy, aby zbór dobrze się rozwijał. Dziękuję.